Świątynia w Luksorze, podobnie jak kompleks świątynny w Karnaku, poświęcona jest tebańskiej triadzie bóstw Amonowi, jego żonie Mut i synowi Chonsu. Pierwotna świątynia powstała tu za czasów Amenhotepa trzeciego, żyjącego w latach tysiąc trzysta dziewięćdziesiąt do tysiąc trzysta pięćdziesiąt dwa przed naszą erą. Luxor połączony był z Karnakiem procesyjną aleją sfinksów. Z trzykilometrowej alei część przetrwała do naszych czasów. Przed pierwszym pylonem wzniesionym za czasów Ramzesa drugiego stoi obelisk i jego cztery kolosy. Dawniej stały tu dwa obeliski, ale jeden z nich został przewieziony do Paryża i dziś stoi na Placu Zgody. Do tysiąc osiemset osiemdziesiątego piątego roku świątynia była przysypana piaskiem i spoczywała pod murami miasteczka Luxor. Wystawały jedynie wierzchołki obelisków i kolosów Ramzesa. Na ścianie pylonu widnieją między innymi symbole Górnego i Dolnego Egiptu, kwiat lotosu i kwiat papirusu. Ogromny dziedziniec Ramzesa drugiego otaczają dwa rzędy kolumn z głowicami w kształcie papirusów oraz olbrzymie posągi Ramzesa drugiego. Po prawej stronie znajduje się sanktuarium Barki Boga, które wzniósł Totmes trzeci. Mieszczą się w nim kaplice poświęcone Amonowi, Mut i Chonsu. Na miejscu świątyni pozostawiono jedynie meczet Jusufa Abu al-Hagaga, patrona Luksoru. Co roku w dniu świętego ściągają do meczetu łodzie przypominające rytuał egipskiego święta Opet. Meczet stoi tak wysoko, że łączy się z dachem sali hypostylowej. Przed wielką kolumnadą Amenhotepa trzeciego znajdują się dwa posągi siedzącego Ramzesa drugiego. Świątynia w Luksorze zbudowana jest z piaskowca pochodzącego z Dżebel el-Silsila w południowo-zachodnim Egipcie. Na ścianach prawej strony dziedzińca Ramzesa drugiego widnieją piękne reliefy przedstawiające procesję pogrzebową tego faraona. Procesję prowadzą jego synowie, a miał ich ponad stu. Dalej pędzone są byki ofiarne.
Droga do dalszej części świątyni prowadzi między dwoma posągami Ramzesa drugiego. Na potężnej kolumnadzie Amenhotepa trzeciego z głowicami papirusowymi wzorowano wielką salę hypostylową w Karnaku. Za kolumnadą znajduje się wielki dziedziniec Amenhotepa trzeciego, robiący nie mniejsze wrażenie niż dziedziniec Ramzesa drugiego. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku podczas prac konserwatorskich odkryto tu ogromną skrytkę z posągami, które znajdują się obecnie w Muzeum Luksorskim. Południową część dziedzińca zajmuje sala hypostylowa o trzydziestu dwóch kolumnach. Ten fresk przedstawia siedzącego boga Amona-Ra i faraona Amenhotepa trzeciego przyjmującego insygnia władzy. Portyk z kolumnami w stylu korynckim powstał za panowania Aleksandra Wielkiego. W czasach panowania Rzymian było tu sanktuarium, w którym żołnierze rzymscy czcili swego cesarza. A to przedsionek sanktuarium barki Amona, wybudowanego przez Aleksandra Wielkiego. Po podbiciu Egiptu Aleksander Wielki przedstawiał się również jako faraon, co znalazło odbicie we freskach. W najstarszym sanktuarium Amenhotepa trzeciego jest na przykład fresk przedstawiający Aleksandra Wielkiego, któremu wcześniejsi faraonowie przekazują klucz życia, a przygląda się temu Amon-Ra. Pod świątynię, do której mamy niedaleko, wrócimy wieczorem. Jest pięknie iluminowana. Warto nawet po trudach całodziennego zwiedzania udać się na wieczorny spacer po rzęsiście oświetlonych ulicach Luksoru i promenadzie nad Nilem. Pośrodku dużego ronda szumi mocno podświetlona fontanna. Dochodzimy do promenady nad Nilem. Kornisze, bo tak nazywają się te promenady, można spotkać w każdym mieście nad Nilem.
U brzegów cumują statki wycieczkowe, czasem w dwóch, a nawet trzech rzędach. Niektóre z nich to luksusowe pięciogwiazdkowe wycieczkowce. Luksorska świątynia Amona, którą zwiedzaliśmy rano, jest teraz pięknie iluminowana. Z daleka słychać gwar i głośną muzykę. To musi być jakaś uroczystość. Po chwili okazuje się, że mieliśmy szczęście trafić na egipskie wesele.
Wesele. Egipskie wesele.
Pięć funtów wsunięte do ręki pilnującego policjanta pozwoliło mi podejść blisko i sfilmować uroczą pannę młodą i wysokiego, przystojnego pana młodego. Nazajutrz znów ruszyliśmy w górę Nilu.